Schody tradycyjne, schody dywanowe, podstopnice, cokoliki, ogólnie zestawy schodów do samodzielnego montażu. Dla kogo to jest, kto to będzie montował, dlaczego klienci zamawiają schody do samodzielnego montażu, a nie decydują się na schody z montażem. W dzisiejszym odcinku właśnie odpowiemy sobie na to pytanie. Zapraszam do oglądania. Ten odcinek jest przeznaczony przede wszystkim dla moich klientów, ale może nie tylko moi, może też Ty jako producent schodów skorzystasz coś na tym odcinku. Tak czy owak, komentarze w stylu, że klient nie poradzi sobie z montażem schodów, kto to zamawia schody do samodzielnego montażu, darujcie sobie, bo na mnie to w żaden sposób nie działa, ponieważ duża część naszych zleceń to są właśnie schody do samodzielnego montażu i wiem, że klienci doskonale sobie dają radę z montażem. Więc jeśli Ty uważasz, że Twoi klienci sobie z tym nie poradzą, to trzeba zweryfikować to, czy rzeczywiście masz rację, a może się mylisz, może to działa troszeczkę na Twoją niekorzyść. Nie jest to w tym momencie istotne. Najpierw porozmawiajmy sobie o tym, czym się ogólnie różnią schody z montażem od takich schodów bez montażu, czyli do samodzielnego montażu. Otóż, pewnie Was nie zaskoczę, różnią się montażem. A skoro w jednej wersji mamy montaż, a w drugiej wersji nie mamy tego montażu, na pewno takie zestawy różnią się ceną. I co ma wpływ na tą cenę? Oczywiście, że schody z montażem będą droższe, albo czasem nawet dużo droższe od takiego zestawu do samodzielnego montażu. Pamiętajmy, że sam montaż, na cenę montażu nie ma wpływu tylko i wyłącznie montaż, czyli wynagrodzenie osób, które montują. Na cenę schodów z montażem mają wpływ również inne czynniki. Wiem, że to są rzeczy oczywiste, ale czasem warto również powiedzieć o rzeczach oczywistych. Czyli jeden składnik to jest praca ludzka, czyli wynagrodzenie. Kolejna rzecz to jest dojazd do klienta, bo w szczególności jeśli nie działa się lokalnie, tylko na przykład mamy na montaż pojechać 500-600 km, no to też musimy doliczyć sobie sam dojazd. Następnie pobyt, czyli jakiś hotel. Weźcie też pod uwagę, że kilka lat temu bez żadnego problemu można było znaleźć dość fajny hotel, powiedzmy za tą stówę za osobę, czy tam za pokój.
W tym momencie 200 to jest takie minimum, więc te ceny też idą do góry. Skoro montażyści jadą na montaż, to dodatkowo pewnie by chcieli coś zjeść czasem, więc trzeba doliczyć też jakieś wyżywienie. Cały montaż to również wszelkie materiały montażowe, narzędzia, ich amortyzacja, takie rzeczy, które się zużywają, czyli jakieś tam tarcze, dodatkowo no ogólnie wszystkie materiały, czyli kleje, silikony. I to są ogólnie składowe ceny, która wpływa na tą cenę właśnie schodów z montażem. Dodatkowo oczywiście no muszę też coś na tym zarobić, więc oprócz kosztów jest też ukryty w tym zarobek dla firmy. I dlatego jeśli porównujemy sobie komplet schodów z montażem, a komplet schodów bez montażu, to ta różnica jest widoczna gołym okiem. Bazując na własnym doświadczeniu, powiem Wam, kto według mnie powinien zdecydować się na schody z montażem. Pierwsza rzecz, osoby, które ogólnie do tego typu prac mają dwie lewe ręce. I to nie jest żaden przytyk, bo jednakowoż no, nie musimy się na wszystkim znać. Ja też wielu rzeczy nie potrafię i mało tego, nie mam czasu ani ochoty się ich uczyć. Potrafię się do tego przyznać. Inne osoby mogą mieć tak na przykład z montażem schodów. Nie ma w tym nic złego. I co z tego, że są różnego rodzaju filmy pokazowe, samouczki. Nie, bo nie. Nie mam na to czasu, nie mam na to ochoty, nie mam umiejętności, nie mam do tego narzędzi, chęci, czasu. Niech ktoś to zrobi, niech ktoś przyjdzie, zrobi, posprząta, da gwarancję i jest ok. Tego typu osoby według mnie powinny zdecydować się na schody z montażem, bo musimy sobie zdać sprawę. Osoby, które chcą się podjąć montażu schodów, i są to oczywiście osoby, które zawodowo tego nie robią, bo o takich mówimy, są to również klienci, którzy robią takie schody pierwszy raz w życiu i prawdopodobnie robią takie schody ostatni raz w życiu. Więc muszą poświęcić dużo więcej czasu niż fachowa ekipa, która na przykład zrobi taki komplet schodów, montaż w ciągu 3-4 dni. Osoby, które się na tym nie znają, będą musiały poświęcić dużo więcej czasu, żeby wykonać, zamontować takie schody. Należy pamiętać oczywiście, że czas to nie wszystko. Mówimy o tym wydłużonym czasie. Również potrzebne są do montażu konkretne narzędzia. Nie są to może jakieś specjalistyczne narzędzia, tylko Można powiedzieć, że są takie narzędzia, które w późniejszym czasie prawdopodobnie przydadzą się do jakichś prac domowych, czyli będzie to wyrzynarka, wkrętarka, ewentualnie zakrętarka, zagłębiarka, no i jakieś troszeczkę drobniejsze narzędzia, które czasem się przydadzą, a czasem w ogóle się nie przydadzą. Więc oczywiście do montażu są potrzebne różne narzędzia, nie jest ich może jakoś bardzo dużo. Według mnie dużo bardziej istotna jest umiejętność pracy na tych narzędziach, więc jeśli się kupuje na przykład zagłębiarkę specjalnie do tego, żeby zamontować schody, to dobrze gdzieś wcześniej sobie popróbować gdzieś na jakichś odpadach i jak takie urządzenie w ogóle działa. Ale to nie jest rocket science, to nie jest tak, że tylko i wyłącznie stolarze po szkole potrafią obsługiwać odkurzacz i zagłębiarkę i nikt więcej tego nie potrafi robić. Nie, to nie jest aż takie skomplikowane narzędzie, bardziej tutaj należy zwracać uwagę na bezpieczeństwo pracy na tego typu pile. Reasumując, osoby, które nie mają czasu, nie mają umiejętności pracy z narzędziami i nie mają tych narzędzi i nie chcą ich mieć i nie chcą poświęcać czasu na montaż, niech się za ten montaż nie zabierają, bo będzie to katorga. I specjalną taką grupą klientów są, to można powiedzieć taka anegdotka, ciekawostka, jest taka fajna grupa klientów, mi się to zawsze podoba, że jest mąż i żona i żona mówi, że my kupimy schody do samodzielnego montażu, mąż to założy, a rozmawiam z mężem i on mówi, że on tego nie chce robić, nie umie, nie ma na to czasu, ale jakoś to później tak funkcjonuje i najczęściej się udaje. Mogłoby się wydawać, że drugim kryterium, drugim rodzajem klientów, którzy nie powinni się zabierać za montaż schodów, są to osoby, które posiadają klatkę schodową, która jest tak skomplikowana, że lepiej się za to nie zabierać samemu, tylko zlecić takie schody firmie, która na co dzień montuje schody. To jest takie logiczne podejście. Sam przez długi czas właśnie miałem tego typu podejście, że jak macie skomplikowaną klatkę schodową, dużo schodów zabiegowych, jakieś dziwne kąty, nierówne szerokości, długości, wysokości, to może lepiej się za te schody nie zabierajcie. Jednak zweryfikowałem swoje przemyślenia.
I teraz już wiem i wynika to w tym momencie z doświadczenia. Mieliśmy takich klientów, których klatka schodowa była skomplikowana. Sam się zastanawiałem, czy w ogóle sobie poradzą, ale okazuje się, że sobie doskonale radzą. Więc czy masz łatwiejszą klatkę schodową, czy bardziej skomplikowaną, ze schodami zabiegowymi, i tak raczej przy odrobinie sprytu, precyzji, cierpliwości powinieneś poradzić sobie z montażem schodów samodzielnie. Co według mnie powinieneś mieć, żeby podjąć się montażu schodów samodzielnie? Przede wszystkim, moim to jest chyba najważniejsza rzecz, to są chęci. Jeśli masz chęci, żeby to zrobić samemu, jak najbardziej jest to opcja dla Ciebie. Może będziesz to robił dłużej, może nawet gdzieś się pomylisz, ale zrobisz to we własnym zakresie, da Ci to satysfakcję, da Ci to również wymierne oszczędności, bo to jest również bardzo istotny element, do którego za chwilę przejdziemy. Ale co oprócz tych chęci potrzebujesz? Potrzebujesz oczywiście różnego rodzaju narzędzia, o których przed chwilą wspomniałem. Do tego dojdą też różne różniaste inne typu ołówek, metrówka, odkurzacz, także tak globalnie tych narzędzi się uzbiera dość sporo, aczkolwiek one nie są jakoś bardzo drogie. Większość prawdopodobnie możesz nawet wypożyczyć albo pożyczyć od sąsiada, od kolegi, później mu oddasz. Tak jak mówiłem, możesz również kupić, bo większość z tych narzędzi później gdzieś ci się w dalszym twoim życiu przyda, więc ogólnie jeśli zastanawiasz się, czy montować schody samemu ze względu na braki narzędziowe, to tym moim zdaniem nie ma się co przejmować. Co za to musisz się uzbroić, to oczywiście w czas. I tutaj już powinna być zwykła, uczciwa kalkulacja. Czyli jak zawsze mówię, Excel, otworzyć Excel, policzyć, przeliczyć, czy to się opłaca. Bo z jednej strony są dwie ceny. Cena z montażem, cena bez montażu. Cena bez montażu jest tańsza niż cena z montażem o jakąś kwotę pieniędzy. Ale musicie mieć świadomość, że na przykład taki montaż, ponieważ jest to wasz pierwszy montaż, zajmie wam tydzień, półtora tygodnia, 2 tygodnie, albo jeszcze dłużej, bo będziecie robić to tylko i wyłącznie po pracy. I przeliczcie sobie, czy ten czas, który musicie poświęcić na montaż schodów, jest wart tego, żebyście się tego podejmowali. Bo może się okazać, że pomimo, że kwota za schody z montażem jest wyższa, to i tak to lepiej zlecić komuś, kto się na tym może troszeczkę lepiej zna, a mieć za to wolny czas albo ten czas, który byście poświęcali na montaż schodów. Na przykład możecie jechać na wakacje albo popracować i zarobić pieniądze, albo Sufit pomalować. I teraz przechodząc już płynnie typowo do klienta, który zamawia schody do samodzielnego montażu. Jakie są obawy tego klienta? Najczęściej to są dwa rodzaje różnych obaw. Pierwsza rzecz, czy uda mi się dobrze pomierzyć te schody, tak żeby je w odpowiedni sposób zamówić. I drugi rodzaj obaw to jest to, co się stanie, jak źle sobie gdzieś dotknę. I odpowiedzmy sobie od razu na te dwie kwestie, zaczynając oczywiście od pierwszej, czy dobrze pomierzę schody. Mamy oczywiście grupę klientów, którzy dokładnie nam wypisują całe zestawy schodów, łącznie z kątami, z numerami, pierwszy, drugi, trzeci stopień, taki wymiar, taki kąt, tyle milimetrów, takie odległości, takie grubości, taki frez dotąd. To jest super, bo wtedy my konkretnie przygotowujemy schody według projektu albo z zapasem, w zależności jak to sobie życzy. I mamy tutaj problem z głowy. Klient dokładnie przesyła nam wymiary już gotowych trepów, jakie chce uzyskać. Takie schody przygotowujemy. Paleta do klienta. Dziękuję. Klient załatwiony. Druga grupa klientów to są tacy, którzy podają nam wymiary samego betonu, tak? Czyli mamy wymiar betonu i klient zamawia schody. No i wtedy zaczynają się różnego typu pytania z naszej strony. Czy to jest konkretny wymiar betonu, czy gdzieś tam jest doliczony zapas, czy nie ma. Jeśli nie ma zdjęć klatki schodowej, to prosimy jeszcze dodatkowo o zdjęcie klatki schodowej. Wtedy na przykład sugerujemy, że tutaj powinien być doliczony taki zapas, a tutaj nosek boczny, a tutaj od przodu tyle, a na podstopnicę trzeba założyć sobie tyle, a jak będą rozwiązane cokoliki. Więc mamy grupę pytań kontrolnych, które umożliwiają nam w późniejszym czasie dużo, dużo lepsze i sprawniejsze przygotowanie schodów do samodzielnego montażu. I ogólnie problemu nie ma żadnego, jeśli mamy schody, gdzie mamy dwa biegi, po środku jest spocznik, wtedy rzeczywiście możemy wszystko fajnie przygotować. Możemy przygotować zapasy, możemy przygotować już konkretnie pod wymiar, który my określimy, zaproponujemy klientowi. Jeśli czegoś nie wiemy, to oczywiście zawsze my się możemy dopytać. Troszeczkę większy problem jest przy schodach zabiegowych, w szczególności jeśli tych schodów zabiegowych jest naprawdę sporo, bo tutaj już jednakowoż potrzebne są kąty, żeby dokładnie określić, jaki wielkość, jakie odległości, jakie wymiary ma konkretny stopień. Oczywiście prosimy klientów, żeby nam podali jakieś wymiary, ale Każdy jest omylny i my możemy się czasem pomylić i czasem klient się pomyli, więc my te wymiary, które podaje klient, łącznie z kątami przerzucamy sobie do programu. Jeśli w programie wszystko wygląda, że jest ok, no to wtedy mamy pewność, że dokładnie takie wymiary i takie kąty ma dany stopień. Jeśli jednak wpisując konkretne wymiary w nasz program, okazuje się, że no, ten stopień się w ogóle nie składa przy tych kątach i przy tych wymiarach, no to wtedy prosimy klienta, żeby jeszcze dodatkowo nam pomierzył taki stopień. I tutaj zaznaczamy, że w szczególności przy schodach zabiegowych zawsze wolimy dodać jakiś zapas, który umożliwi już na miejscu u klienta dodatkowe docięcie takiego stopnia, dopasowanie do istniejącej wylewki, istniejącego betonu. I czy zawsze stosujemy zapas? Oczywiście, że nie, bo jeśli klient chce, że potrzebuje konkretnie takie wymiary, albo mówi, że te wymiary już były z zapasem, albo jak nawet gdzieś tam pół centymetra będzie w jedną czy w drugą stronę, nie ma problemu, bo to na przykład jakaś listwa przykryje, wtedy super, przygotowujemy schody zabiegowe według wyliczeń klienta, nie ma z tym naprawdę żadnych trudności i żadnego problemu. Są oczywiście klienci, którzy chcą zamówić schody do samodzielnego montażu, nawet zabiegowe, ale za bardzo nie potrafią, może nie potrafią, nie wiedzą, jak dokładnie policzyć, zmierzyć stopnie, tak żeby nawet można było zrobić jakąś wycenę konkretniejszą, już nie mówię o samej realizacji. Nie ma problemu. W takim wypadku, można powiedzieć, prowadzimy klienta za rękę. Mówimy, weź metr, zmierz to i to i to. Najczęściej zaczynamy od zdjęcia. Prosimy o zdjęcie klatki schodowej i wtedy konkretnie możemy powiedzieć, że przy stopniu piątym potrzebujemy ten wymiar, potrzebujemy ten kąt, a to my zrobimy w ten sposób. Jeśli ktoś nawet nie potrafi za bardzo odczytać kąta z kątomierza, prosimy o zdjęcie przyłożonej miary i my sobie sami to odczytujemy. Na tej podstawie jesteśmy w stanie przygotować schody. Czasem zdarza się, że klient naprawdę chce, ale zupełnie nie wie jak. Wtedy jedziemy do klienta, sami robimy pomiar i na tej podstawie, już na podstawie naszego pomiaru przygotowujemy schody do samodzielnego montażu. Mogłoby się wydawać, że cały ten proces jest karkołomny i znowu pewnie się mogą uruchomić osoby, które zawodowo robią schody, że to się nie może udać, że klient zmierzy, a ja zrobię i to funkcjonuje. Pokazałbym Wam segregator z zeszłego roku, ile przygotowaliśmy schodów do samodzielnego montażu i rzeczywiście błędy się zdarzają.
Ale to są błędy pojedyncze, które najczęściej wynikają z tego, że klient dostał jakiś stopień i po prostu źle sobie go obciął. No i cóż wielkiego się wydarzyło? No nic się wielkiego nie wydarza, bo taki stopień po prostu trzeba jeszcze raz zrobić. I tutaj płynnie przejdźmy sobie do drugiej części, drugiej grupy klientów, którzy mają obawy, a co się stanie, jak ja dostanę te schody i coś źle zrobię, coś gdzieś źle utnę i będzie schód do wymiany. Wiem, że może to tak byłoby romantycznie, że prawda, schody z montażem to tylko właśnie stolarze z 30-letnim doświadczeniem, tam heblem jadą, gdzieś tam dłutują, montują. No nie, to nie jest operacja na mózgu, to nie jest obcinanie nogi, to jest montaż schodów. No, tak jak się montuje płytki, kładzie się panele, to tak samo się kładzie schody. Robią to ludzie. Ludzie mają to do siebie, że czasem są omylni, czasem gdzieś się pomylą. Oczywiście osoby, które zajmują się czymś profesjonalnie, mylą się z reguły rzadziej, a osoby, które robią coś pierwszy raz, statystycznie mylą się częściej, ale to są tylko i wyłącznie pomyłki. Cóż może się złego wydarzyć? W najgorszym wypadku zepsujecie sobie schód albo podstopnicę, albo będzie któryś schód troszkę skrzypiał, jak go zamontujecie. I tyle. I tak naprawdę to są wszystkie obawy, a wszystkie tego typu rzeczy można naprawić, bo jeśli się okaże, że źle dociąłeś schód, no to może się okazać, że wystarczy gdzieś tam coś dokleić, bo da się dokleić. A jeśli na przykład przeciąłeś w poprzek, tak, no i już nic nie dokleisz, no bo jak? No to trudno, nie ma problemu, to trzeba dorobić jeszcze raz dany stopień. Nam na montażach również się czasem zdarza pomylić i czasem sobie zepsujemy schód i jeszcze raz musimy go zrobić. No nie ma w tym nic złego, wypadki się zdarzają. Jednak zwracam uwagę, że obserwując historię naszych zleceń, widać wyraźnie, że jednakowoż ci klienci, którzy zamawiają schody do samodzielnego montażu, nie mylą się tak często. Zdarzały się nam oczywiście sytuacje, gdzie dorabialiśmy jakiś schód i szybko go wysyłaliśmy kurierem. Zdarzały się sytuacje, że ktoś sobie na przykład źle policzył schody, albo źle policzył podstopnicę, albo właśnie źle dociął podstopnicę. Chyba większość wypadków właśnie dotyczyło podstopnic, o dziwo, czyli niby wydaje się, że łatwiejszy element podstopnica, a chyba tam jest stosunkowo najwięcej pomyłek.
Aczkolwiek może słowo właśnie najwięcej nie jest odpowiednie, bo i tak to jest, nie wiem, 4-5% klientów, którzy mają jakiś problem ze schodami, które sobie sami pomierzyli i sami sobie chcą zamontować, więc uważam, że ten wynik jest naprawdę dobry. Co zyskujecie, zamawiając i montując schody we własnym zakresie? Oczywiście, pierwsza najważniejsza rzecz to jest oszczędność pieniężna i ta oszczędność naprawdę jest wymierna. Tak jak wspominałem, jeśli ktoś tylko i wyłącznie ma czas, żeby wykonać montaż we własnym zakresie, to myślę, że to się opłaca. Mówimy tutaj o kwestiach finansowych. Druga rzecz to jest oczywiście satysfakcja. Wiele osób lubi tego typu pracę u siebie w domu, sprawia im to przyjemność, cieszy je to, że mogą sami sobie coś u siebie zrobić, więc jak najbardziej tego typu zadanie jak montaż schodów może wydawać się jakimś wyzwaniem, ale finalnie daje to dużo satysfakcji. Jest to oczywiście nowe wyzwanie, w szczególności jak ktoś, kto robi pierwszy raz, ale jeśli ktoś ma zacięcie majsterkowicza, jest to bardzo rozwijające i w przyszłości pozwala też rozwinąć swoje horyzonty. Jeśli będą czekały Cię jakieś inne zadania, może się na przykład okazać, że ze schodami Ci poszło, to może spróbujesz zrobić jakiś swój stolik kawowy, albo zamontujesz blat do łazienki, albo szafkę jakąś zrobić, więc to jest oczywiście bardzo rozwijające, jeśli ktoś chce spróbować. No może jakby ktoś chce spróbować, to może bym nie zaczynał od samych schodów, tylko jakichś prostszych zajęć, ale tacy klienci również się zdarzają i doskonale sobie radzą. Ci klienci są zadowoleni z tego, że jednak oszczędzili trochę kasy, mają fajne schody, no i mają dużo satysfakcji z tego, że sami coś zrobili we własnym domu. Reasumując, jeśli tylko i wyłącznie masz czas, jeśli masz zacięcie, to myślę, że podjęcie się zadania zamontowania schodów drewnianych na konstrukcję betonową we własnym domu jest jak najbardziej ok. Tutaj mówimy o schodach na konstrukcję betonową, czyli na żelbet. Ale jeśli ktoś ma ogólnie na przykład konstrukcję stalową i tylko i wyłącznie musi zamontować trepy, przykręcić je od spodu, na przykład na jakąś belkę centralną, no to to już naprawdę jest bardzo proste, kilka śrub od spodu i tak naprawdę cała robota zrobiona. Więc tutaj śmiało to możesz robić we własnym zakresie, zajmie ci to jedno popołudnie. Ale tak jak mówię, osoby, które robią schody na beton, Jak najbardziej mogą się tego podjąć. Tutaj sam rodzaj klatki schodowy nie jest zbyt istotny. Oczywiście na schody dywanowe czy zabiegowe poświęcisz więcej czasu niż na schody tradycyjne ze spocznikiem, ale do odważnych świat należy. Praktycznie każdemu się udaje, a tak jak mówię, dwie największe obawy, czyli czy dobrze uda mi się pomierzyć schody i dobrze je zamówić, i druga sprawa, co się stanie, jeśli coś źle zamontuję, źle dotnę. Tak naprawdę nie warto się tym aż tak bardzo przejmować, bo u nas są osoby, które fachowo doradzą, jak zamówić schody. Ewentualnie jeśli klient nie ma świadomości, że gdzieś coś, jakiś wymiar powinien dodać, to też my to najczęściej wyłapujemy. Pytamy się klienta, czy pamiętał o tym, żeby dodać jakiś wymiar. Jeśli tego nie zrobił, to oczywiście to musimy go uświadomić, musimy dodać ten wymiar. Więc takie sytuacje, że ktoś coś zamówił i źle zamówił, albo my coś przeoczyliśmy, naprawdę to jest ułamek, margines, promil, więc tym się nie ma co przejmować. A tak jak mówię, jeśli nawet ktoś dostanie dobry trep i sobie go zepsuje, nie ma problemu, bo taki trep zawsze można dorobić. Co by nie było, to jest tylko i wyłącznie fragment drewna klejonego. To można zrobić, skoro udało się zrobić cały komplet schodów, to dorobienie trepa, opaski, podstopnicy, kawałka cokołu to nie jest problem i nie bójcie się tego, że zepsujecie. Nawet jak zepsujecie, to jest z tego zawsze można wyjść. W szczególności jeśli pomylicie się na przykład przy jednym trepie, to zdarza się, że klient dzwoni rano, że ojejku, jejku, zepsułem i co teraz? My szybko dorabiamy taki trep i nawet tego samego dnia jeszcze wysyłamy do klienta, także dzisiaj klient się pomyli, a jutro ma trep już u siebie nowy, jeszcze raz zrobiony. Więc tego się nie obawiajcie. Pamiętajcie, że montaż schodów robimy najczęściej już na sam koniec, czyli mamy dom wybudowany, podłogi mamy zrobione, łazienki, może już kuchnia jest zrobiona i jeszcze te nieszczęsne schody, czyli praktycznie na koniec mamy olbrzymi wydatek, jakim są schody. I jeśli chcecie, bo zawsze marzyliście o tym, żeby mieć schody drewniane, Ale Was nie stać na takie schody z montażem, bo umówmy się, no ceny naprawdę galopują. Ceny są coraz wyższe, ceny energii, ceny robocizny, ceny materiału i to wszystko ma wpływ na cenę schodów. Jeśli po prostu Was nie stać w tym momencie na schody z montażem, a chcecie mieć takie schody, uważam, że schody do samodzielnego montażu są równie dobrym wyborem. Może się oczywiście okazać, że nie będą tak idealnie zrobione jak schody wykonane przez fachową ekipę, ale uwierzcie mi, satysfakcja z tego, że sami zrobiliście u siebie schody, jest naprawdę olbrzymia i jakieś drobnostki, które mogą Wam wyjść, tak jak mówię, jakiś któryś trep będzie skrzypiał, możecie machnąć na to ręką i się tym nie przejmować, bo jednakowoż sami podjęliście się dość skomplikowanego zadania i podołaliście. Ale jeśli masz jakieś inne obawy, inne problemy, inne pytania, chciałbyś zamówić schody do samodzielnego montażu, ale nie wiesz do końca, jak to zrobić, zadzwoń do nas, my Ci doradzimy, poprowadzimy Cię za rękę, zapytamy Cię, mamy pytania kontrolne, które na pewno Ci zadamy i z naszą pomocą na pewno uda się dobrze zamówić schody do samodzielnego montażu. Oczywiście link do naszego sklepu znajdziecie w opisie. Zapraszamy do kontaktu, zachęcamy również do kontaktu telefonicznego bądź mailowego. I jeszcze raz mówię, naprawdę nie ma się co bać. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście ten odcinek. Jeśli się podobało, proszę o łapkę w górę, proszę o komentarz i widzimy się już w kolejnej realizacji. Trzymajcie się, cześć!